Witamy Państwa na Międzynarodowych Targach I S H we Frankfurcie. Już po raz trzeci odwiedzamy z kamerą jedną z największych imprez w branży klimatyzacji, wentylacji, ogrzewania, a także instalacji wodnych i sanitarnych. Producenci wyposażenia łazienek i instalacji wodno-sanitarnych zaprezentowali nowatorskie rozwiązania i najnowszy design. Zapraszamy Państwa na stoisko firmy Wilo, które w tym roku przedstawiło nie tylko wiele innowacyjnych rozwiązań, ale również nowy wizerunek. Wizerunek firmy skupionej na potrzebach klientów, nowatorskich koncepcjach oraz technologii najwyższej sprawności. Wilo to synonim niemieckiej niezawodności i tradycji inżynierskiej. Opracowanie i opatentowanie przyspieszacza obiegu wody w latach dwudziestych ubiegłego stulecia było znaczącym krokiem w dziedzinie wodnych instalacji grzewczych. Firma stała się również pionierem w obszarze pomp elektronicznych, które w swojej klasie zużycia energii elektrycznej wyprzedzają dyrektywy wprowadzane przez Unię Europejską. Stoisko zajmujące powierzchnię ponad tysiąc sto metrów kwadratowych dało możliwość do zaprezentowania innowacyjnych rozwiązań w segmencie techniki budowlanej. Wilo przedstawiło energooszczędne i ekologiczne technologie oraz nowoczesne systemy ogrzewania i klimatyzacji budynku, które zapewniają wykorzystywanie energii odnawialnej.
I would like to take this opportunity to present you this new CyBoost Smart Helix X L product, which is the last evolution of our uh, uh, M E U systems.
Chciałbym przedstawić Państwu nowy produkt CyBoost Smart Helix Excel, najnowsze osiągnięcie Wilo w zakresie wody zimnej.
So inside this, uh, booster, you will find three main elements.
To urządzenie posiada wiele nowych funkcji.
So first one is the um, X L uh, drive.
Przede wszystkim napęd Excel z silnikiem z magnesami stałymi, który cechuje się najwyższą sprawnością.
So in this one, you will find some new permanent magnet motors, which are really high efficiency, um, uh, motors. Combined with this, uh, you will have an Helix, uh, hydraulic, which is also, uh, really high efficiency.
Rozwiązanie to połączone zostało z wysokosprawną hydrauliką Helix i wszystkie elementy systemu są zoptymalizowane pod względem strat ciśnienia.
We, uh, work on all these, uh, uh, pieces inside, all the parts are, are optimized regarding pressure losses. And, uh, so we combine either this, uh, um, motor efficiency and hydraulic efficiency.
Połączyliśmy zatem sprawność napędu oraz hydrauliki.
Then, as another, uh, innovation for this product, what we have is this new controller, the smart control box.
Kolejną innowacją jest skrzynka sterująca Wilo Smart Control. Element sterujący obsługuje od jednej do czterech pomp.
Inside this smart control box, uh, we will drive this, uh, uh, one up to four pumps systems, and, uh, we will have a communication bus system.
Umożliwia komunikację ze wspomnianymi pompami oraz pomiędzy zestawem do podnoszenia ciśnienia a systemem zarządzania budynku poprzez protokoły BACnet lub Modbus.
So this bus communication system allows us to communicate between the controller and the through BACnet or Modbus, uh, communication. Then also, as a, uh, innovation, we have integrated design.
Nowa, zwarta konstrukcja nie tylko podkreśliła zastosowaną technologię, ale również pozwoliła na zintegrowanie w niej nowych funkcjonalności, na przykład uchwytów do podnoszenia lub plastikowej pokrywy, która chroni wszystkie wrażliwe elementy, takie jak manometr lub reduktor ciśnienia.
So this design is here to emphasize new technology for sure, but also to, uh, uh, integrate some new functionalities, like, uh, this lifting hook, or for instance, this plastic cover, which are here to protect all the sensitive components below, like manometers or pressure reducer. And, uh, also we have a second channel in the back, uh, so that we are able to have, uh, a protection of all these sensitive components.
Z tyłu znajduje się również osłona w celu dodatkowej ochrony elementów.
So what we have here is a firefighting system or sprinkler according to the European uh, norm.
Przedstawiam Państwu tryskaczowy system przeciwpożarowy zgodny z normą Unii Europejskiej.
Um, it's a firefighting system which is a redundant system.
Jest to przeciwpożarowy system nadmiarowy, co oznacza, że mamy w tym produkcie dwie pompy.
So that means uh, that we have uh, two pumps, in each of two pumps.
Jedna może być pompą elektroniczną, a druga napędzana silnikiem diesla.
Uh, the one could be uh, electronic uh, driven pump. The second one could be driven by a uh, diesel motor. We have created our range like that, that we have uh, two ranges.
Oferujemy dwie gamy produktów od czterech kilowatów do pięćdziesięciu pięciu kilowatów, obejmującą sześć modeli, które można ze sobą łączyć w jeden system.
One is beginning at four kilowatt up to fifty-five kilowatts. So we have six models which can be put together to a complete system.
Druga natomiast rozpoczyna się od siedemdziesięciu pięciu kilowatów i kończy na dwustu pięćdziesięciu kilowatach.
And then we have the second range beginning at uh, seventy-five uh, sorry, uh, kilowatt up to two hundred and fifty. Uh, the range uh, is uh, beginning at fifteen cubic meters per hour up to four hundred fifty cubic meters per hour, and uh, the maximum uh, pressure head is uh, one hundred forty meters.
Wydajność tego systemu rozpoczyna się od wartości piętnastu metrów sześciennych do czterystu pięćdziesięciu metrów sześciennych, a maksymalna wysokość podnoszenia wynosi sto czterdzieści metrów.
Um, what we have used here for, for the control box uh, is a control box which is uh, used uh, for also other applications.
Zastosowaliśmy tu urządzenie sterujące o nazwie Wilo Smart Control, które zawiera wszystkie niezbędne funkcje do obsługi systemu.
It's called um, Smart Control, um, which includes all the functionalities needed for, for this operation. But what is important that uh, for our customers, in order to, uh, to, to make them uh, comfortable with our product, uh, we're using this same system for other applications, for boosting, for example, or for H V A C, so that they always know how to deal and how to adjust uh, all the settings.
Dla wygody klientów używamy tego samego sterowania w innych urządzeniach, na przykład w systemach do podnoszenia ciśnienia i systemach H V A C. Dzięki temu klienci zawsze wiedzą, jak obsługiwać urządzenia i dokonywać zmian w ustawieniach. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na główne cechy tego systemu.
Highlights of the system, we have uh, put uh, on the base frame uh, some uh, lifting hooks in order to handle the system uh, easily.
W konstrukcji nośnej umieściliśmy uchwyty do podnoszenia.
Um, then uh, under the diesel motor, in order to uh, absorb the vibration, we have uh, anti-vibration uh, components.
Pod silnikiem diesla zastosowaliśmy elementy absorbujące wibracje.
The complete system is very compact, stable.
Całe urządzenie jest stabilne i kompaktowe, wykonane z profili ze stali nierdzewnej, co zapobiega korozji.
The beams made of stainless steel to avoid corrosion. And uh, at the, at the discharge side, we have a collector which is uh, made by steel and uh, galvanized.
Po stronie tłocznej znajduje się kolektor wykonany ze stali galwanizowanej, a w systemie znajduje się także pompa, która napełnia układ wodą i utrzymuje określony poziom ciśnienia.
What we have also is a jockey pump in order to be able to uh, fill in the system uh, with water and to maintain a certain level uh, of pressure.
Dies ist unsere neue Wilo Ionos Maxo.
Oto pompa Wilo Ionos Maxo. Jest to nowy, energooszczędny produkt standardowy, który zostanie wprowadzony na rynek po targach I S H.
Die Ionos Maxo ist unser neues, hocheffizientes Standardprodukt, welches wir jetzt nach der Messe in den Markt einführen.
Jest to pompa bezpośrednio kontynuująca linię niezawodnej serii Top S, której nie możemy produkować na rynku europejskim ze względu na wejście dyrektywy E R P.
Es ist ein direktes Nachfolgerprodukt unserer bewährten Top S-Serie, die wir aufgrund stärkerer Verschärfungen äh, nicht Mehr im europäischen Markt verkauft wird.
Wilo Jonos Maxo to pompa o najwyższej sprawności, która została wyposażona w niezbędne funkcje zapewniające niezawodną pracę w instalacji.
Daher haben wir jetzt das Nachfolgerprodukt, was wir jetzt im Markt einführen, die Jonos Maxo. Sie ist eine Hocheffizienzpumpe, Pumpe, die auf das Minimum an Funktionalität wurde.
Charakteryzuje się ona nad wyraz prostą koncepcją obsługi.
Sie hat ein äußerst einfaches Bedienkonzept, einen roten Knopf, mit dem ich beide Regelarten Delta P V und Delta P C einstellen kann.
Jedno czerwone pokrętło, za pomocą którego można regulować dwa rodzaje ustawień Delta P V i Delta P C oraz wyświetlacz L E D, z którego można odczytać nastawioną wysokość podnoszenia.
Sie hat ein L E D-Display, wo ich die eingestellte Boilerhöhe ablesen kann. Und, ähm, zeigt mir auch über das Display eventuelle Fehlerzustände an.
Za pomocą wyświetlacza wskazywane są również ewentualnie występujące błędy w instalacji.
Was auch neu ist bei der Jonos Maxo, ist ein neuer Wilo-Stecker.
Nowością w przypadku Wilo Jonos Maxo jest wtyczka.
Dieser Wilo-Stecker ein Stecker, mit dem es besonders einfach wird, die Pumpe auszutauschen.
To bardzo proste rozwiązanie, szczególnie podczas dokonywania wymiany pompy. Wtyczkę można w łatwy sposób otworzyć poprzez odkręcenie złącza śrubowego.
Den Jonos Maxo Stecker, der sich einfach öffnen kann durch Entfernen der Verschraubung.
Wewnątrz mamy oczywiście zwykłe przyłącza elektryczne i dodatkowo styk zbiorczej sygnalizacji awarii, który może zostać zastosowany we wszystkich pompach serii Jonos Maxo.
Finden wir die normalen Standardanschlüsse für den Stromanschluss und zusätzlich einen Anschluss für Sanitärakontakt, der bei jeder Jonos Maxo Pumpe verfügbar ist.
And I would like to introduce to you today our new product, the Stratos Pico Z.
Chciałbym przedstawić Państwu nasz nowy produkt Wilo Stratos Pico Z. Po raz pierwszy prezentujemy sanitarną pompę cyrkulacyjną z korpusem ze stali nierdzewnej.
What is new on Stratos Pico Z? We have here for the first time a sanitary circulating pump with a stainless steel pump housing. The pump is here shown, stainless steel pump housing without insulation shell, but it will be in the scope of the size sure.
Pokazywany model nie posiada pokrywy izolacji termicznej, ale jest ona w zakresie dostawy.
And what separates us from our competitors with this new product is we have here for the first time a unique temperature regulation mode.
To, co odróżnia ten produkt od produktów konkurencji, to oferowany unikalny tryb regulacji temperatury.
So you can set on the pump the minimum temperature which is required in your backflow of your sanitary system, and with the re-, uh, regulation of the pump, it turns faster and slowlier and keeps the minimum temperature in the backflow pipe.
Pozwala on ustawić minimalną wymaganą temperaturę w rurociągu powrotnym w instalacji. Dzięki regulacji pompa zwiększa lub zmniejsza obroty, utrzymując minimalną temperaturę w rurociągu powrotnym.
Additionally, we have here a new functionality, which is a disinfection function.
Dodatkowo mamy tu również nową funkcję dezynfekcji.
As soon as it is activated and the boiler starts with the thermal disinfection of the pump, the pump starts turning fast to uh, disinfect the whole system.
Gdy zostanie ona uaktywniona, a kocioł rozpocznie dezynfekcję termiczną, pompa zaczyna pracować na wysokich obrotach, oczyszczając instalację.
So I would like to show you as well a new functionality in our circulator Stratos Pico.
Chciałbym również pokazać Państwu nową funkcję energooszczędnej pompy obiegowej Wilo Stratos Pico, a mianowicie możliwość blokowania ustawień, co zapobiega ich zmianom przez osoby niepowołane.
Here we have a new functionality to lock your settings. That means you can avoid that somebody else can, uh, modify the set point or the set, uh, functionalities in the pump. And now I show you how it works.
Pokażę teraz Państwu, jak to działa.
You have to push one time and turn to the right icon, um, air venting, then push and keep it pushed for ten seconds.
Należy wejść do menu i przekręcić pokrętło w prawo, wybierając funkcję odpowietrzania. Należy przytrzymać przycisk przez dziesięć sekund. Po dziesięciu sekundach na wyświetlaczu pojawi się komunikat Hold.
After the ten seconds, it just hold, you can see on off, we turn on and push again.
Jeśli uaktywnimy funkcję wybierając On, zablokujemy wszystkie ustawienia pompy.
Now we can't anymore modify the setting. It is locked.
Jest to bardzo istotne, szczególnie wtedy, gdy pompa zainstalowana jest w otwartym pomieszczeniu.
This ensures that nobody else can modify it if the pump is installed in an open area.
Chciałbym przedstawić Państwu nowy typoszereg pomp Rexa do odprowadzania ścieków. Wyróżnia go połączenie wysokiej sprawności z dużym swobodnym przelotem. W tym przypadku mamy typoszereg obejmujący modele ze swobodnym przelotem pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt milimetrów.
Bis hin zu achtzig mit Potenzialen zu Erweiterungen. Die Marktsegmente und die Zielgruppen sind äh, Planer und Berater, äh, aber auch im Bereich Industrie anwendbar.
Wilo Rexa może być stosowana zarówno w budynkach komercyjnych, jak i w przemyśle. Główne korzyści z zastosowania tych produktów polegają na szybkości podłączenia i uruchomienia, jak również wytrzymałości na blokowanie wirnika.
Ähm, die Hauptanwendung hier, Hauptbenefit dieser Baureihe liegt darin, die steckerfertige äh, Inbetriebnahme und auch natürlich wirklich von Verstopfungsfreiheit.
A to pozwala na uzyskanie bardzo wysokiego stopnia sprawności pompy. Wilo to nie tylko firma oferująca innowacyjne i energooszczędne rozwiązania pomp i systemów pompowych, ale również firma angażująca się w wiele przedsięwzięć społecznych i sportowych. Na stoisku gościliśmy przedstawicieli ósemki wioślarskiej, której Wilo jest głównym sponsorem.
Dzień dobry, proszę Państwa. Ja jestem Filip Adamski. Zostałem mistrzem olimpijskim w tamtym roku w Londynie w niemieckiej ósemce, wiosłuję. I jesteśmy tutaj w Frankfurcie na I S H. Wilo sponsoruje niemiecką ósemkę.
Wilo, wspierając aktywność sportową, jest również partnerem drużyny piłkarskiej Borussia Dortmund, która również dzięki polskim zawodnikom odnosi ogromne sukcesy na arenie międzynarodowej. Tymczasem zapraszamy na stoiska naszych partnerów, którzy w tym roku przedstawiali wiele nowych rozwiązań, w tym także te ze zintegrowanymi energooszczędnymi pompami Wilo.
Dzień dobry, witam Państwa na stoisku firmy Viessmann. Nazywam się Sebastian Walerysiak, mam przyjemność zarządzać firmą Viessmann w Polsce. Chciałem Państwu zaprezentować jedno z nowości, które mamy na naszym stoisku, urządzenie Vitocal dwieście dwadzieścia dwa F. F w nomenklaturze viessmannowskiej oznacza urządzenie stojące. Jest to urządzenie, dlaczego je wybrałem? Jest to urządzenie, które pokazuje to, do czego dąży firma Viessmann, czyli bezpieczeństwa klienta i maksymalnej efektywności energetycznej proponowanych rozwiązań. Dlaczego bezpieczeństwo? Bo jest to hybryda dwóch urządzeń. Powietrznej pompy ciepła i sprawdzonego rozwiązania kotła kondensacyjnego. Całe urządzenie od początku do końca ma być maksymalnie efektywne. W związku z tym jest wyposażone między innymi w elektroniczne pompy firmy Wilo, naszego wieloletniego partnera. Na czym polega bezpieczeństwo dla klienta? Na tym, że mamy dwa urządzenia. Nawet w przypadku awarii jednego z nich, dalej nasz dom ma zapewnione ciepło i ciepłą wodę.
Dlaczego efektywne? Dlatego, że elektroniczny układ, który zarządza pracą całego urządzenia, w czasie rzeczywistym reaguje i priorytet pracy ustawia na urządzenie to, które w danym momencie produkuje energię cieplną taniej, czyli w przypadku temperatur dodatnich czy bliskich zera urządzeniem wiodącym jest pompa ciepła. Kiedy ta temperatura zaczyna spadać, urządzeniem wiodącym zaczyna być kocioł. Dzieje się to absolutnie automatycznie, bez udziału użytkownika. On w efekcie widzi niższy rachunek za energię, a często w przypadku awarii któregoś z tych urządzeń mamy czas na spokojną interwencję serwisu, ponieważ dom jest bezpieczny, instalacja jest bezpieczna.
Witam, nazywam się Stefan Sobota.
Im Bereich Entwicklung Wärmepumpen zuständig.
W obszarze rozwoju zajmuję się pompami ciepła.
Äh, ich würde ein paar Takte gerne zu unserer Wärmepumpen-Range sagen, die mittlerweile auch komplett äh, mit Hocheffizienzpumpen der Marke Wilo ausgerüstet sind.
Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat asortymentu naszych produktów, które są obecnie w całości wyposażone w energooszczędne pompy Wilo.
Wir sehen es so, dass unsere Wärmepumpen, die natürlich den regenerativen Anteil äh, als solches beinhalten, natürlich kombiniert werden sollen mit Hocheffizienzpumpen, um als solches dann den größten Effekt und dann auch den größten Einspar, äh, das größte Einsparpotenzial äh, für unsere Kunden zu erreichen.
Uważamy, że nasze pompy ciepła, które posiadają pewien potencjał odnawialny, powinny być sprzęgane z pompami o wysokiej sprawności, aby uzyskać najlepszy efekt, a w konsekwencji najwyższy potencjał oszczędnościowy. Nie istnieje dla nas kwestia, jaki rodzaj pomp zastosować, lecz wykorzystujemy dla asortymentu naszych pomp ciepła wyłącznie pompy o wysokiej sprawności.
Das ist unsere Maxime. Insofern stellt sich für uns nicht mehr die Frage, welche Art von Pumpen, sondern für die Wärmepumpen-Range äh, werden wir als solches nur noch Hocheffizienzpumpen als solches einsetzen.
Aby w prosty sposób móc ocenić przykład zastosowania, chciałbym Państwu pokazać nasz najnowszy produkt, pompę ciepła o mocy trzech kilowatów do podłączenia ze ściennym gazowym urządzeniem grzewczym.
Um ein Beispiel einfach mal herauszunehmen, äh, möchte ich Ihnen kleinen Einblick auf unser neuestes Produkt geben, eine Wärmepumpe Wandheizung drei Kilowatt für die Kombination mit einem Gaswandheizgerät.
Specjalnie dla pompy ciepła, solanka woda, stosuje się zawsze dwie pompy obiegowe.
Speziell für Sole-Wasser-Wärmepumpe benötigen wir immer zwei äh, Umwälzpumpen.
Jedną z nich jest pompa obiegowa systemu ogrzewania, a druga przeznaczona jest do obiegu solanki.
Das eine ist die Heizungsumwälzpumpe und als zweites wir dann für den Solekreislauf eine Sole-Umwälzpumpe.
Obydwie zastosowane pompy są pompami o wysokiej sprawności.
Beides auch äh, als Hocheffizienzpumpe als solches hier eingesetzt.
Wolf tego roku postawił na modernizację szeregu produktów, wprowadził pewne odświeżenia w produktach starszych, wprowadził szereg produktów nowych. Jeżeli Państwo rozejrzycie się dookoła, zobaczycie całą paletę kotłów kondensacyjnych, z których bardzo wiele z nich uległo odświeżeniu. Tu po stronie lewej stoi kociołek, który jest kotłem olejowym kondensacyjnym o zmienionej konstrukcji, z nową automatyką, z tym wszystkim, co wychodzi jakby naprzeciwko klienta, aby jego budynki, jego gospodarstwo, jego dom były jak najbardziej oszczędne. Za mną z kolei cała paleta pomp ciepła. Te produkty zostały Praktycznie na poziomie takim, jak były. Są tutaj oczywiście też drobne jakby renowacje, odświeżenia, które również powstały z myślą o tym, aby użytkownik jak najmniej płacił za swoje rachunki. E, Jako ciekawostkę mogę też dodać, że w sporej części modernizowanych produktów praktycznie wprowadziliśmy pompy firmy Wilo, te właśnie klasy A z bezstopniową regulacją, jako pewien z elementów, który zdecydowanie wpływa na polepszenie oszczędności budynków.
Na tegorocznych targach I S H dwa tysiące trzynaście we Frankfurcie mamy możliwość zaprezentowania naszym zwiedzającym, odwiedzającym nowego zespołu pompowo-sterowniczego, czyli kompletnej grupy solarnej przeznaczonej do obsługi instalacji solarnych. Grupa ta jest to grupa jednodrogowa, wyposażona w podstawowe elementy takie jak separator powietrza, przepływomierz, zawór bezpieczeństwa, jak również w nowość, którą jest pompa Wilo o klasie energooszczędności A plus, co może być, mieć pewne znaczenie dla użytkowników bądź przyszłych użytkowników domów pasywnych. Ponadto zespół pompowo-sterowniczy wyposażony jest w dodatkowe elementy zabezpieczające, takie jak na przykład presostat, służący do alarmowania zbyt niskich stanów ciśnienia w instalacji. Nowość również w naszych sys-, naszych systemach. Oprócz tego bardzo ciekawą, bardzo ciekawym elementem, na którym warto zwrócić uwagę, jest najnowszy sterownik solarny. Dodatkowym atutem tego systemu jest to, że przy pomocy takiego oto modułu G S M możemy bezprzewodowo połączyć ten sterownik z siecią internet i następnie obsługiwać go zdalnie. To znaczy odczytywać dane z tego sterownika, a następnie sterować nim bezpośrednio.
Chciałbym przedstawić Państwu nasz nowy strategiczny produkt, który pokazujemy po raz pierwszy na targach I S H dwa tysiące trzynaście.
two thousand thirteen, uh, which is our uh, Daikin Altherma hybrid heat pump.
Jest to nasza hybrydowa pompa ciepła Daikin Altherma.
Uh, until uh, today, the replacement market, uh, especially for gas boilers, was a difficult market to attack.
Dotychczas rynek produktów alternatywnych, szczególnie w przypadku kotłów gazowych, był rynkiem trudnym do zdobycia.
Uh, and, uh, uh, it's the biggest uh, market uh, segment for replacement market. It uh, accounts for five point five million units per year.
Oczywiście musieliśmy zmierzyć się z wieloma wyzwaniami, takimi jak zapotrzebowanie na dużą wydajność cieplną przy wykorzystaniu już istniejących urządzeń emisyjnych i dostępnej przestrzeni.
And of course, uh, uh, we had to uh, many challenges, such as, uh, uh, high heat load requirements, using the existing Uh, emission equipment, um, uh,
Musieliśmy również osiągnąć niski poziom kosztów eksploatacyjnych w porównaniu do kotłów gazowych, co jest głównym czynnikiem motywującym do ich wymiany.
uh, and uh, we had also to have a low return on investment versus uh, gas boilers, which is the dominant technology for gas boiler replacement. Until now, we did not have an answer, but from today, our hybrid is the answer.
Długo zastanawialiśmy się, jak ten problem rozwiązać.
Uh, our hybrid is combining basically two sources, um, a heat pump and a gas boiler.
Dziś mamy już odpowiedź. Jest nią nasza hybryda, która łączy w sobie dwa źródła: pompę ciepła oraz kocioł gazowy.
So we have the outdoor unit, of course, and then the indoor unit, which is a combination of um, a hydro box uh, and a boiler, uh, together uh, at the size of a boiler, so it makes the replacement uh, very easy.
Mamy tu jednostkę do instalacji zewnętrznej oraz jednostkę do instalacji wewnętrznej. Jest to połączenie hydroboksu oraz kotła. Całość jest rozmiaru kotła, dzięki czemu wymiana jest bardzo prosta.
For end user, for example, we have uh, uh, quick return on investment, good uh, customer economics, as it has high operational uh, efficiencies and low investment costs, since we use existing equipment.
Dla użytkownika końcowego głównymi zaletami będą szybki zwrot z inwestycji i niskokosztowa eksploatacja. Przyczyniają się do tego wysoka wydajność oraz niskie koszty inwestycyjne, ponieważ możemy wykorzystać istniejący już sprzęt.
Uh, basically, the operation of the hybrid is uh, uh, heat pump only or gas boiler only, uh, as well as, uh, let's say, combination of gas boiler operation.
Praca hybrydy możliwa jest w trzech trybach: pompa ciepła, kocioł gazowy lub jako kombinacja obu tych technologii.
It uh, means that it can offer um, heating, space heating uh, with uh, thirty-five percent uh, savings and uh, hot water, so instantaneous hot water production through the combi operation, and there we can have up to fifty percent savings.
Oznacza to, że produkt oferuje ogrzewanie pomieszczeń z oszczędnością na poziomie trzydziestu pięciu procent oraz natychmiastową produkcję wody grzewczej, gdzie w trybie pracy hybrydowej uzyskujemy oszczędność do pięćdziesięciu procent. Główna korzyść dla instalatora to większe możliwości stosowania produktu jako zamiennika, gdyż tym jednym produktem może on objąć wiele projektów.
Uh, also, for an installer, it gives uh, wider uh, opportunities uh, for the replacement market, because only with one unit you can cover all your replacement projects.
Dla hurtownika korzyścią będzie możliwość utrzymywania niskich stanów magazynowych tego produktu, ponieważ, jak już wspomniałem, tym jednym systemem można objąć wiele projektów zawierających urządzenia alternatywne.
And also for a wholesaler, for example, you can maintain the stock of this kind of uh, solutions in low levels, because again, with one system, you have, uh, you can cover all replacement projects.
I would like to introduce uh, our new product.
Chciałbym przedstawić Państwu nasz nowy produkt, mały i kompaktowy kocioł.
As you can see, it's a really small and compact uh, boiler. It's only existing uh, of few components in our factory.
W skład produktu wchodzi element podstawowy z małym, samoczyszczącym wymiennikiem ciepła
It's uh, built up by one, two, three, four, and a front cover. Five different components. Uh, this is the one base with a really small heat exchanger.
oraz mały panel sterujący bez wyświetlacza L C D, ale wyposażony w diody L E D, przy pomocy którego można nastawić temperaturę.
It's a self-cleaning heat exchanger. You've got a small H M I interface without any display. It's only with a few
L E D lights, and you can set the temperatures, so a new concept. This is the gas air unit. This is uh, one spare part as well, so if anything is broken on this one, uh, the service mechanic should uh, replace the whole unit.
Jest to jednostka gazowo-powietrzna i jednocześnie cała część zamienna. Więc jeśli ulegnie ona uszkodzeniu, serwis powinien wymienić ją w całości.
And we have the hydraulic unit with the Wilo pump. Uh, we can have both the standard pump, or we can have like this one, uh, the A plus, so energy efficient.
Mamy tu również jednostkę hydrauliczną wyposażoną w pompę Wilo. Możemy wybrać albo pompę standardową, albo energooszczędną.
So the product is available uh, to whole Europe, uh, from twenty-four kilowatt up to thirty-nine kilowatt.
Taka została zamontowana w tym urządzeniu. Dzięki temu, że urządzenie jest małe i kompaktowe i waży jedynie dwadzieścia cztery kilogramy, może zostać zainstalowane przez jedną osobę.
As said, small, compact, uh, weighs about uh, twenty-four kilos installed.
Nowe rozwiązanie o mocy od dwudziestu czterech kilowatów do trzydziestu dziewięciu kilowatów jest już dostępne w całej Europie.
Even be installed as you know with one person instead of two people install it.
Dziękujemy za wirtualną wizytę na targach I S H dwa tysiące trzynaście. Zachęcamy do kontaktu z inżynierami Wilo, którzy służą swoją wiedzą i doświadczeniem.